Siemano, z tej strony Widorxb7. Witam Was na nowej serii z Farminga 22. Dawno mnie tutaj na YouTubie nie było. Nazwę serii możecie proponować w komentarzach, a ja nie przedłużam i oprowadzam Was po gospodarce. Pierwsze, na co patrzymy po wyjściu z naszego pięknego domu, jest to silos na zboże, który nie jest używany, bo bardzo dużo zboża. Workujemy i potem wywozimy w workach na skup. Mamy szklarnię, ale to tam jest tylko troszkę pomidorków. I tutaj jest wózek z headerem na bizona. Czyli już wiecie, że mam bizonka. No to co, przejdźmy do garaży. Pierwszy ciągnik to jest MTZ Belarus. 80 koni. Drugi z ciągników natomiast jest Ursus T355. W całkiem niezłym stanie. Tak. 14 krówek, calutka obora, mleczne. Tutaj mamy prasę belującą John Deere. Kurniczek, 5 kurek i kogut. Pług pod MTZ-em, pięcioskibowy. O, woreczek z jęczmieniem. Tutaj mamy rozmaryna, bo niestety nie posiadam tura na mojej gospodarce. Otwieramy stodołę. I tak, od lewej strony mamy Biardzki opryskiwacz, rozsiewacz do nawozu i wapna firmy Jampol, przyczepa Autosanka D35 z burtami, żmijka, bo jak mówiłem, zboża raczej nie będę składował w silosach, tylko tutaj i potem w zimę do worków. Bizon Super Z050 Ikona. <clears throat> Nie kosił nas za dużo, a jednak jest w stodółce na swoje miejsce. Przyczepka tutaj do zwierząt. Była właśnie workownica. Betoniareczka. Siewnik Poznaniak 2,5 metrowy z agregatem. Lecimy na górę.
Do zaprawiania zboża. Tutaj mamy o właśnie woreczki z zaprawionymi pod siew ziarnami, które nie były wykorzystane. Zejdźmy. Wchodzimy na tył gospodarstwa. I tutaj drabina, żeby wejść. Słomę w belach, takich większych, bo to akurat nam belował sąsiad i oczywiście zostały, a żniwa już w kolejnym odcinku. Mamy tutaj 3-metrową talerzóweczkę, brony piątki, siano. Tutaj rośnie soja, gwiazdowa, siedmiogwiazdowa, kosiarka rotacyjna Pottinger i druga przyczepka, również Autosan D35 Eleta bez burty. To koniec przedstawiania maszyn. Tak, tu mamy jedno pole rzepaku. O następnych polach dowiecie się w następnych odcinkach. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.